Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pokój i dobro, bracia i siostry. Ostatni dzień naszych rekolekcji. Wytrwaliście, cieszę się bardzo. I mówiliśmy już o wierze, o nadziei i dzisiaj przyszedł czas na miłość. To takie dosyć franciszkańskie, bo często ludzie myśląc o świętym Franciszku, to mówią, że to serduszka, kwiatki, ptaszki, no i właśnie ta miłość. Coś w tym jest. Więc cnota miłości, bracia i siostry, jest uwieńczeniem doskonałości życia chrześcijańskiego. Właściwie sama miłość jest uwieńczeniem. Miłości, która z tej całej triady cnót teologalnych jest tą największą, najważniejszą. I wiemy z hymnu o miłości świętego Pawła w pierwszym liście do Koryntian pisze, że tak trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość. Z nich zaś największa jest miłość, bo wiara w pewnym momencie już się przemieni w wiedzę i w pewność, kiedy staniemy twarzą twarz przy Bogu. Nadzieja się wypełni, kiedy się znajdziemy w Królestwie Bożym, a miłość będzie trwała wiecznie.
Kiedyś rozmawiałem z takim jednym kolegą, który się deklaruje jako ateista. W Krakowie kiedyś spotkaliśmy się i nieraz było mi przykro słuchać, jak przy mnie mówi źle o kościele, o księżach, ale mieliśmy jakąś taką koleżeńską relację i odważyłem się go zapytać się nieco podchwytliwie, w takiej szczerej rozmowie: powiedz proszę, czy chciałbyś, aby była taka osoba gdzieś w świecie, która by ciebie kochała bezinteresownie? Cokolwiek byś zrobił, powiedział, cokolwiek by się tobie stało, ta osoba będzie cię kochać. Zawsze. Z całą toczką właśnie tego, co by miało znaczyć właśnie ta miłość. I on powiedział, że tak, chciałby. I następnie zapytałem się go, czy ty byś chciał mieć taką osobę, którą mógłbyś darzyć miłością, wszelkim dobrem, które się kojarzy właśnie z miłością. Niezależnie od tego, czy ta osoba jest teraz piękna, a kiedyś stanie się już inna po iluś tam latach, albo jest teraz zdrowa w pełni, a kiedyś się rozchoruje i na przykład będzie leżała w łóżku, nie będzie mogła wstać i cokolwiek przy sobie zrobić. Czy chcesz mieć taką osobę, którą bezwarunkowo byś kochał? I on wtedy też bardzo szczerze odpowiedział, że tak, chcę mieć taką osobę. I to było piękne, bo to była szczera rozmowa. I wtedy mu powiedziałem, że zobacz, pragniesz miłości. I ja jako chrześcijanin mówię tobie, że Bóg jest miłością. I świadomie lub nieświadomie pragniesz Boga. Pragniesz Boga. Święty Jan mówi w pierwszym liście swoim: umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga. A każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. Święty Tomasz z Akwinu zaznaczył, że miłość stanowi pewnego rodzaju upodobanie w dobru. To jest miłość. Pragnienie dobra dla kogoś innego, dla siebie. Dobra, które staje przed nami, gdy je poznajemy. Miłość jest zatem upodobaniem kochającego w przedmiocie ukochanym.
Dobro, które ma być przedmiotem miłości, musi być zatem dobrem dla nas, czyli odkrywam coś jako dobre i tego pragnę. Dlatego, aby mogło ono wzbudzić miłość, musi być najpierw poznane. Ciężko jest kochać coś lub kogoś, kogo się nie zna, albo o czyim istnieniu się nie wie. Poznanie jest więc warunkiem powstania miłości. Gdy nie można ukochać tego, czego się nie zna, ciężko mówić wtedy o zażyłości, o relacji, o miłości. Miłość zależna jest od poznania, które wpływa na jej jakość i stopień. I tak nieraz sobie myślałem właśnie o tej mojej rodzinie, o moich dziadkach i że nie mają miłości do Boga. I tak sobie myślałem, że nigdy nie mieli okazji, żeby Go poznać rzeczywiście, żeby Go pokochać. Potrzebowali, żeby poznać. Jednocześnie, bracia i siostry, miłość jest drogą do głębszego poznania. Czyli tak bardzo to jest zależne, że dzięki poznaniu zaczynamy miłować, a miłując jeszcze bardziej poznajemy. I tak właśnie święty Augustyn ujmował to następująco. Nie miłuje się bowiem tego, czego wcale się nie zna. Jeśli zaś się miłuje to, co się nieco poznało, to ta miłość sprawia, iż można to poznać coraz lepiej i coraz pełniej. Więc warto jest praktykować miłość. Jak zauważa papież Benedykt XVI, termin miłość niestety w naszych czasach jest często używany w nieprawidłowy sposób, albo nawet nadużywany, nazywając miłością rzeczy, które są bardzo dalekie od prawdziwej miłości. Święty Tomasz wskazuje, tłumacząc, czym jest miłość, takie trzy zasadnicze określenia. Pierwszy termin to jest amare, czyli lubić. I można to porównać z taką miłością, czyli lubieniem kolegi, koleżanki, współpracownika czy sąsiadki, ale można też odnieść w stosunku do jakiejś rzeczy, że lubię na przykład dobre wino, albo kawę, ciastko, albo grę w piłkę. Lubię.
Wyższym stopniem miłości staje się diligere, czyli kochać. Oznacza miłość pomiędzy ludźmi. I właściwie najdoskonalszym poziomem, najwyższym stopniem, właściwie takim boskim stopniem miłości to jest umiłowanie, caritas, agape, dzięki któremu człowiek może dążyć do Boga, będąc niejako przyciąganym przez Niego. I ten wymiar miłości wprowadza chrześcijanina bezpośrednio właśnie w przestrzeń cnoty teologalnej miłości, Bożej miłości. Symbolem miłości jest serce. I to już od najmłodszych lat kojarzymy to, że nawet dzieci nieraz już w przedszkolu czy w szkole, świętując święto świętego Walentego, zakochanych, to już rysują serduszka, czy też przynoszą serduszka w Adwencie jako właśnie ten znak miłości i dobrych uczynków. Natomiast w tym cyklu triady kobiet przedstawiających miłość, miłość jest przedstawiona jako kobieta z dziećmi. Jedno dziecko trzyma na rękach, na ręce jednej, drugie dziecko prowadzi. Jest piękna, jest ozdobiona drogocennymi jakimiś ozdobami. Dziecko siedzące tutaj na ręce, drugą ręką trzyma pierś tej kobiety. Ten obraz pokazuje, że ta kobieta jest płodna, owocuje, ale też jest karmiąca, daje siłę. Tak jest z miłością. Natomiast u stóp tej kobiety znajduje się pelikan, który przebija swoim dziobem serce. Z niego wypływa krew i tą krwią karmi swoje młode. Ten obraz często był spotykany wśród chrześcijan, żeby pokazać miłość Bożą objawioną w Jezusie Chrystusie. Obraz, który pokazuje, że w sytuacjach takich kryzysowych, już strasznych, kiedy pelikan nie mógł znaleźć pożywienia dla swoich młodych, dla swoich piskląt, to wtedy właśnie przebijał swoją pierś, żeby krwią swoją wykarmić swoje dzieci. Obraz pięknie pokazujący właśnie miłość ofiarną.
W ujęciu nowotestamentalnym miłość odnosi się głównie do Boga Ojca, który tak umiłował świat, że jednorodzonego Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. W teologii franciszkańskiej przedstawianej przez świętego Bonaventurę czy świętego Jana Dunsa Szkota, w odróżnieniu nieco od teologii dominikańskiej przedstawionej w osobie świętego Tomasza z Akwinu, nieraz pojawiały się takie spięcia, bo teologia przedstawia nam prawdę o tym, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby pokazać nam, aby nas zbawić, dać nam zbawienie. To jest prawda. Ale franciszkańscy teologowie mówili, że jeszcze więcej, że przede wszystkim Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, żeby pokazać nam, okazać nam miłość. Albowiem tak Bóg umiłował świat, umiłował świat, że dał nam swojego Syna jednorodzonego. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że miłość jest cnotą teologalną, dzięki której miłujemy Boga nade wszystko dla Niego samego, a naszych bliźnich jak siebie samych ze względu na miłość Boga. Jezus czyni miłość przedmiotem nowego przykazania. Miłość staje się przykazaniem dla nas. Umiłowawszy swoich do końca, objawia miłość Ojca, którą od Niego otrzymuje. Uczniowie, miłując się wzajemnie, naśladują miłość Jezusa, którą także sami otrzymują. Dlatego Jezus mówi: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. I jeszcze, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Chrystus tego pragnie, abyśmy się wzajemnie miłowali, tak jak On nas umiłował. To jest niesamowite, że Bóg pragnie naszej miłości. Przede wszystkim to On jest tym, który nas pierwszy umiłował. I to jest też niesamowite, że Bóg wszechpotężny kocha człowieka, słabego i grzesznego. Pragnąc okazać Bogu swoją miłość, Bogu, którego nie widzimy, można okazać miłość właśnie w ludziach, którzy są wokół nas. Bo wiemy, że Bóg mieszka w nas, przebywa.
Miłość też wymaga nieraz szaleństwa i radykalizmu, który staje się nieraz wielkim ciężarem i trudem. Możemy pomyśleć o tym przykazaniu, które Jezus daje, że miłować nawet nieprzyjaciół, modlić się za tych, którzy nas prześladują. I to jest trudne wyzwanie. Jak kochać kogoś, kto życzy mi źle, kto zabija i morduje. Bóg jest niezmienny i nigdy nie przestaje kochać nikogo. I możemy pomyśleć o różnych sytuacjach naszych życiowych, w których zostaliśmy skrzywdzeni przez kogoś. I Bóg pragnie, aby z miłością, którą Bóg kocha tego człowieka, przebaczyć, żeby okazać miłość Bogu samemu w taki sposób. Święty Franciszek w swoim życiu też miał trudne doświadczenia z miłością. Zanim zrozumiał, że Bóg jest miłością i go kocha, bardzo go kocha, to nie potrafił kochać. Mówił, że dla niego trędowaci to było coś okropnego. Ubodzy, biedaki w tym Asyżu, on nimi gardził. Pochodził z bogatej rodziny. Pewnie pięknie się ubierał. I kiedy widział trędowatych, to aż się cofał. Ale pewnego razu, kiedy sam mocno doświadczył miłości Bożej, zrozumiał, że Bóg kocha każdego, każdego człowieka. Każdy człowiek jest ważny. Czy to jest pijany człowiek leżący na ulicy, śmierdzący nieraz. Bóg go kocha. Czy to jest ktoś, z kim jest ciężko się nawet dogadać nieraz i można się po ludzku wkurzyć. Bóg kocha tego człowieka. I święty Franciszek pewnego razu właśnie, kiedy to odkrył, zobaczył trędowatego na ulicy, cofnął się w pierwszej chwili, w pierwszym momencie, ale następnie podszedł do tego człowieka, przytulił i ucałował. Przełamał się, doświadczył pewnego szaleństwa i radykalizmu. I później napisał i mówił do braci, że to, co było dla niego goryczą, dzięki miłości stało się słodkością, słodyczą. Takie doświadczenie miłości.
Bracia i siostry, każdy z nas potrzebuje doświadczenia miłości. Musimy sobie przypominać tą prawdę, że Bóg nas kocha. Bóg ciebie kocha. I nieraz to się tak zaczyna już wydawać taki slogan: Bóg cię kocha, God loves you. Często spotyka się to w takich zborach protestanckich, przeróżnych, że oni tak powtarzają i bombardują człowieka tym hasłem, które może spowszednieć. Ale to jest prawda, o której nieraz zapominamy, że czy ja jestem piękny, czy brzydki, i czy gruby, czy chudy, czy zawaliłem jakiś egzamin, czy dobry jestem w swoim zawodzie, czy zostałem zwolniony, bo coś zawaliłem. Bóg jest niezmienny. I kiedy raz pokochał człowieka, zawsze go będzie kochał. Zawsze. Niezależnie od tego, co by się stało. I musimy sobie przypominać tą prawdę. Bóg mnie kocha. Jestem kochany. I chcę, abym się tą miłością dzielił z innymi ludźmi. Żebym się dzielił tą wiadomością, że ktoś jest kochany. Ale nie wystarczy same słowo, tylko czyny. Święty Maksymilian Kolbe okazał miłość czynem. Pewnie wszystkim dobrze znany jest ten franciszkański święty, który w Auschwitz oddał swoje życie za współwięźnia. Prowadził święte życie i w chwili próby i doświadczenia święty Maksymilian nie wahał się. Twierdził zawsze, że tylko miłość jest twórcza. Dzięki miłości powstają piękne, dobre rzeczy. Miłość wymaga ofiary, ale ta ofiara staje się ostatecznie słodyczą. Grzechy przeciwko miłości to obojętność, niewdzięczność i znużenie duchowe. I pozwólcie, że na koniec przytoczę franciszkańską modlitwę. O Panie, uczyń z nas narzędzia Twego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje rozłam, prawdę tam, gdzie panuje błąd, wiarę tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, Światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać, nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć, nie tyle szukać miłości, co kochać, albowiem dając, otrzymujemy, wybaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do wiecznego życia. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.